Ash wreszcie przeszedł na emeryturę. Z tej okazji pomyślałem, że warto spojrzeć wstecz na jego najbardziej imponujące potyczki. Bez zbędnych przedłużeń prezentuję wam moje 5 ulubionych walk Asha. Otwieram listę półfinałową walką turnieju mistrzów. Ash kontra Cynthia. Jest to pojedynek wart reputacji czempionki Sinnoh. Przez całą potyczkę nie pozwala ono złapać Ashowi oddechu, ciągle zamieniając Pokemony, aby znaleźć się w korzystnej pozycji. Bardzo mi się podobało użycie ofensywy do obrony, sztuczki, której Ash nauczył się w regionie Sinnoh, pokazując, że wszystkie te jego podróże do czegoś się jednak przyczyniły. Moje dwa ulubione momenty całego starcia to użycie Destiny Bond, aby pozbyć się Pikachu pod koniec pierwszego odcinka walki, co mnie bardzo zaskoczyło, oraz użycie Dynamaxu na Togekisie zamiast Mega Ewolucji na Garchompie. Cynthia próbuje być jak najmniej przewidywalna jak tylko się da, co w pewnym stopniu przypomina mi sposób walki Asha. Wydaje mi się, że jest to jedyna walka na tej liście, która się tu znajduje w większej mierze dzięki przeciwnikowi niż dzięki samemu Ashowi. Przyznam, że byłem rozczarowany pojedynkiem o tytuł czempiona Aloli. W jakiej szanującej się walce o tytuł używa się jedynie 3 Pokemonów. Na szczęście szybko poczułem się lepiej, kiedy dowiedziałem się, że Asha wciąż czeka walka z faktycznym najsilniejszym trenerem tych wysp. Ash kontra Kukui. Jest to pierwsza walka Asha jako czempiona, więc głupio byłoby ją przegrać. Trudno jednak byłoby to zrobić z drużyną posiadaną w tym momencie przez naszego bohatera. Mityczny Pokemon i Ultrabestia kontra zróżnicowana regionowo drużyna Kukuya. Zwłaszcza podoba mi się używanie przez niego starterów z różnych regionów. Jednym z pamiętniejszych momentów tego pojedynku jest walka Incineroara i Torakata, podczas której ten wreszcie ewoluuje. Ale głównym powodem, dlaczego ta potyczka się tu znajduje, jest oczywiście danie główne – Tapu Koko kontra Pikachu. Wydaje mi się, że pokonując Kukuya wciąż czułbym pewien niedosyt ze zwycięstwa Asha. Chciałem, aby pokazał mi coś, co pozwoliłoby mi bez żadnych zwątpień stwierdzić, że zasługuje on na tytuł czempiona. I tym czymś było finałowe starcie ze strażnikiem wyspy Melemele. Pięknie zanimowana sekwencja walki, moment między Ashem i Pikachu pełen emocji i Type Wild grający w tle tworzą wspólnie niezapomniane doświadczenie. Oczywiście nie może na tej liście zabraknąć walki, która przygody Asha na dobre zakończyła. Pojedynek o tytuł Mistrza Świata Walk Pokemon. Ash kontra Leon. Obrońca tytułu Leon był przedstawiany przez cały sezon Pokemon Journeys jako ta nietykalna, bezkonkurencyjna osoba na samym szczycie, której nikt nigdy nie dorównał. Jeżeli Ash go pokona, świat nie będzie miał już dla niego żadnych wyzwań i jego przygody najpewniej dobiegną końca. Przynajmniej ja tak przypuszczałem, kiedy dowiedziałem się, że historia Pokemon Journeys zmierza właśnie w tym kierunku, no i się nie myliłem. Leon zapewnił naszemu bohaterowi pamiętny ostatni pojedynek z użyciem wszystkich możliwych wspomagaczy w formie Mega Ewolucji, ruchów Z i Dynamaxu. Ten ostatni został użyty nawet dwa razy. I wszystko to, aby ledwo pokonać Leona. Miałem pewne obawy, że ukazując go jako niepokonanego przez całą serię, walka z nim może temu hype'owi nie dorównać, ale odetchnąłem z ulgą w momencie, jak dowiedziałem się, że jego Cinderace ma umiejętność Libero. Moim ulubionym momentem całej walki było naturalnie starcie Pikachu i Charizarda, dwóch ikon serii, oraz Pikachu widzący wszystkie Pokemony Asha, z którymi podróżował. Przepiękny moment, po którym następuje ostatni wybuch spektakularnej animacji.
Mogę zostać za to zjedzony, ale moją ulubioną walką w X, Y i Z nie jest pojedynek Asha i Alaina, a walka, która miała miejsce tuż przed nią. Ash kontra Sawyer. Nie z powodu wyniku owej potyczki, a z tego, że była dla mnie po prostu bardziej pamiętna. Sawyer jest postacią używającą faktycznej strategii, którą po prostu doceniam bardziej niż pokonanie dwóch Pokemonów ruchem Guillotine. Walka rozpoczyna się w wielkim stylu, Hawluchą w specjalnym stroju przygotowanym przez Serenę. Jednym z moich ulubionych pokazów błyskotliwości Asha w całej serii jest to, w jaki sposób wykorzystuje drzewa na polu walki, aby zablokować Aegislash dostęp do formy obronnej. Ten moment naprawdę sprawił, że teraz chcę, aby gry miały podobną mechanikę pozwalającą ci na wykonanie specjalnej akcji w zależności od otaczających cię przedmiotów. I oczywiście wisienką na torcie jest starcie Mega Sceptile'a i Ash Greninja z openingiem w tle, któremu nadany jest wokal w ostatnich chwilach walki. Nawet potyczka z Alainem nie dostała tak specjalnego traktowania. I że mówimy tu o X, Y i Z, pojedynek ten jest oczywiście cudownie zanimowany. Na pierwszym miejscu umieszczam walkę, która nie ma najlepszej animacji czy też najwyższej stawki, ale ma za to najlepiej napisany konflikt w całym anime Pokémon. Ash kontra Paul. Zanim przejdziemy do samego meczu, należałoby trochę przedstawić jego okoliczności. Ciężko nazwać to, co działo się między Ashem i Paulem podczas całej serii Diamant i Perła zwykłą rywalizacją, bo na początku bliżej im było do nienawidzenia siebie nawzajem. Poza posiadaniem tego samego celu wygrania ligi, wiąże ich również Chimchar, którego Paul wypuścił, ponieważ uważał go za zbyt słabego, niewartego trenowania Pokemona. Ash oczywiście nie może znieść takiego zachowania, więc sam przygarnia porzuconą małpkę. Po dotarciu do ligi nie jest już to ten sam słaby Pokemon, a potężny Infernape, który teraz ma okazję pokazać swojemu byłemu trenerowi nie tylko jak bardzo urósł, ale i co Paul stracił, go tego dnia porzucając. Jest to niesamowicie satysfakcjonująca konkluzja konfliktu budowanego przez cały sezon. Pomimo poproszenia Oaka o przesłanie mu wszystkich swoich stworków, to jedyna walka w całej lidze, w której Ash wykorzystuje tylko Pokemony schwytane w Sinnoh plus Pikachu, aby móc odtworzyć wcześniejszą walkę z Paulem w sezonie i móc udowodnić swoją wyższość. Obie strony prezentują podczas walki świetne strategie i w pełni wykorzystują ruchy swoich Pokemonów i czasami nawet ruchy przeciwnika. Postrzeganie Pokemonów jako przyjaciół kontra postrzeganie ich jako narzędzi do wygrywania walk. Nie tylko jest to pojedynek Pokemonów, ale i idei. I mimo tego, że nastawienie Paula jest praktycznie identyczne do tego posiadanego przez kompetytywnych graczy, w anime spisuje się ono perfekcyjnie jako kontrast ideologii Asha. Jakie są wasze ulubione walki Asha? Możecie mi dać znać w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.